Dużo się mówi o tym, że dziennikarze w telewizji publicznej nie mają lekko, krótko mówiąc. Zaszły zmiany, czy dobre, to już może nie mnie oceniać. Co pani o tym sądzi? Czy sytuacja, która dotknęła wielu również znanych dziennikarzy, między innymi Agatę Młynarską, czy to jest dla pani dobra zmiana, czy uważa pani, że trochę o krok za daleko polityka z mediami poszła w mariaż?
Ja myślę, że to nie jest tylko sytuacja polityczna, że zmieniły się rządy. Proszę spojrzeć, że każdy rząd, który przychodził, wstawiał swoich szefów w spółkach Skarbu Państwa i w mediach. Tylko robiono to w o wiele delikatniejszy i kulturalny sposób. Natomiast mówiąc szczerze, ja myślę, że każda sytuacja jest indywidualna i na pewno będzie nam brakować dziennikarzy, którzy są bardzo profesjonalni, a których zabrakło teraz w mediach publicznych. Ale z drugiej strony może dla nich to jest jakaś szansa na stworzenie czegoś innego. A z drugiej strony proszę spojrzeć też, że jak my bardzo ich teraz wspieramy, jak bardzo z nimi jesteśmy. I myślę, że gdyby nie to, co zadziało się złego w ich życiu zawodowym, nie spowodowałoby tak ogromnej rzeszy fanów i ludzi, którzy powiedzieli, ale to jest profesjonalista, to jest człowiek, którego nam brakuje, to jest człowiek, który dawał nam codziennie wiarę, że jest dobrze. To było obiektywne, to co chcieliśmy widzieć. Także ja myślę, że niestety jak w każdym kraju polityka ma wpływ na media i tak będzie też u nas. I czy będzie ten rząd, czy kolejny. Tylko myślę, że jednak wszędzie dominuje jedna rzecz, która, mm, która powinna być takim hasłem przewodnim, kiedy się kogoś zwalnia. To jest tylko człowiek i to jest aż człowiek. I tylko tyle.